Cześć kochani, z tej strony Mana, dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie, zobaczymy, co ciekawego dzisiaj. Dzisiaj jest wtorek. Of course. Nie wiem, dlaczego wzięłam znów najpierw karty Tarota. Okej. Knight of Pentacles. Cesarzowa odwrócona. Cesarz odwrócony. Okej. Embodied. Po polsku wcielenie. Wcielenie. Musi nastąpić wcielenie, jeśli to jest to słowo. To znaczy chodzi o pewne pozycje, które są przedstawione na kartach Tarota. Pozycje ciała. Chodzi o pewnego rodzaju przyjęcie pozycji ciała wystarczająco ilość razy, żeby organizm albo twój mózg wcielił konkretną rolę. Ta rola to jest rycerz pentakli, czyli słyszę metodyczna, poruszająca się z dnia na dzień energia, czyli to takie przysłowiowe slow and steady wins the race. Coś nie jest wykonane w pośpiechu, bo ma świadomość. Ten rycerz ma większą świadomość niż może się nam wydawać, pomimo tego, że nie jest królem. To, co tworzy tego rycerza w przyszłości jako ewolucja królem, to to, że nie musi mieć, że nie jest już wysłannikiem. Jest tym, który wysyła. To jest tak jakby kolejny krok po wcieleniu tej energii. Dlatego, że jeżeli jesteśmy w energii rycerza pentakla, oznacza to, że jesteśmy dostarczycielami pewnego zasobu, ale jesteśmy tak jakby wysłani przez kogoś. To nie jest nasza decyzja, że poruszamy się gdzieś albo że zmierzamy gdzieś, idziemy gdzieś. Jesteśmy tak jakby pod władzą króla Pentakli, który mówi nam, gdzie mamy iść. Tempo, w jakim poruszamy się w tej konkretnej energii, też jest narzucone, co nie oznacza, że jest złe. Jest dobre, z tego względu, że jest metodyczne, powolne i gwarantujące sukces. To jest tak jakby być pod władzami cesarzowej i cesarza odwróconego. W związku z tym każda pośpieszna decyzja nie miała sensu. To jest coś, co musimy wcielić. Powodem, dla którego mamy wcielić tą energię, jest to, że pod spodem mamy 9 pałek odwróconych, co oznacza, że ten rycerz jest odpowiedzią na bycie w energii ofiary, która musi się spieszyć, która jest pod władzą cesarzowej i króla, przepraszam, cesarzowej i cesarza odwróconego, którzy każą się spieszyć. Rób szybko, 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 masz wszystko robić szybko. I to jest odpowiedź tak jakby zdrowego męskiego pierwiastka, który w przyszłości będzie królem pentakli, a następnym etapem będzie cesarz w pozycji prawidłowej. Ok. Może być w odczuciu momentami ta energia odbierana jako żmudna. Ok, 4 kielichy i słońce. I mamy Hangman i 4 pentakle. Pod spodem 10 kielichów. Cała ta praca wykonywana w sposób opozycyjny do tego, co każe odwrócona para cesarzy, spowodowała w tobie, znów to powtarzam, cały czas to wychodzi w czytaniach, neutralność emocjonalną, która, mam wrażenie, niespodziewanie odblokowała, to nie jest potencjał, to jest odblokowała pewnego rodzaju szczęście, odczuwanie zadowolenia. Tutaj nie chodzi o jakieś toksyczne szczęście typu że wszystko jest w porządku, kiedy nie jest, ale pewna neutralność wobec zwierzchników doprowadziła albo doprowadzi cię po prostu do słońca, czyli do ciepła, spełnienia emocjonalnego, zadowolenia, to jest to, co słyszę. I to jest moment, w którym mamy pewnego rodzaju proces zmiany perspektywy na temat tej małej energii, którą nosimy. To nie jest duża energia. To jest mały zasób, który jest metodycznie z dnia na dzień noszony i wcale nie musi być on, że tak powiem, noszony szybko. I to jest tak, jakby ten puzzle chce, albo ten klik połączyć się. <coughs> Połączyć się w 10 kielichów emocjonalnych, czyli pewnego rodzaju rozpoznanie siebie jako Boga, jako pierwiastek służący wyższym energiom, a nie tym ziemskim. Cokolwiek. To jest to, co przychodzi. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. <laughs> Ok, czyli jest awans, jest upgrade. Pod spodem mamy magika, czyli ta energia posiadania małego zasobu, ale w sposób neutralny, gromadzi niespodziewanie pewnego rodzaju energię głównej arkany, czyli kumuluje, bo powiedziałam ważne słowo, że musisz to zrobić wystarczająco ilość razy, żeby wcielić rozumowanie rycerza Pentakli. Rycerz Pentakli awansuje do swojej następnej pozycji, kiedy jest w stanie wysłać kogoś, a nie być wysyłanym. Ale to może się wydarzyć tylko wtedy, jeżeli wcieli tą energię, czyli posiadania do swojej dyspozycji wszystkiego, Co jest potrzebne do tego, żeby móc wykonać swoje nowe zadanie, cały czas po przedzieleniu 10 kielichów. Pod spodem mamy 0, czyli mamy 1, mamy 0, co daje nam 10, czyli cały ten system szedł z nami przez prawdopodobnie długi czas i w momencie, w którym wcielimy neutralne zadowolenie, a nie toksyczne zadowolenie, to jest moment, w którym upgrade'ujemy do kogoś, kto jest w stanie zacząć od nowa w nowej pozycji lidera. Ok. To nie, słyszę, ta sytuacja jest ustawiona. To nie jest coś, co dążyliśmy do tego, żeby wcielić, prawda? Ale pojawi się pewnego rodzaju król mieczy. To może być ktoś, kto nie pozostawi domysłów, nie pozostawi złudzeń, nie pozostawi żadnego pola do zinterpretowania w inny sposób tego, co powie, tego, co przedstawi i tego, co przyniesie. Jest pewnego rodzaju, nie chcę powiedzieć fałszywa, ale energia, ale taka, która dokładnie wskaże, na czym polega cesarz odwrócony. Cesarz odwrócony zostanie zaadresowany. To jest to, co się wydarzy. W związku z tym sprawiedliwość mówi, wszyscy, którzy działali na podstawie zdrowego męskiego pierwiastka, niezależnie od tego, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, upgrade'ują po wcieleniu z rycerza do króla. Bo to jest tak jakby król mieczy, który jest na równi z królem pentakli, mówi, zaadresuje, jak to jest możliwe, że nie dostałaś, nie dostałeś pomocy. Jak to jest możliwe, że Nie ma tutaj jakiegoś czegoś, co może Cię wesprzeć w konkretnym zadaniu. W związku z tym, jeżeli sprawiedliwość mówi, o, to w takim razie Ty poruszałaś się, Ty poruszałeś się jako ten rycerz w sposób naturalny, bez żadnego wspomagania, bez żadnej pomocy, to naszą pierwszą myślą będzie, to w takim razie ta pomoc przyjdzie, ale sprawiedliwość mówi nie. Skoro do tej pory dawałaś sobie radę, dawałeś sobie radę w tym zadaniu bez żadnego wsparcia, to oznacza, że upgrade'ujesz do roli lidera, dyskredytując jednocześnie cesarza odwróconego. Czy cesarz odwrócony spada ze swojej roli? Myślę, że na ten moment jest to absolutnie nieistotne. Z tego względu, że sprawiedliwość, pod spodem mamy 5 mieczy, prawda? I Ace of Swords odwrócone, 10 pałek. Ciężkie energie, które nie dawały za bardzo wyjaśnienia, co tu jest nie tak. Dlatego był ten Hangman, tak, pod spodem, czyli zmiana perspektywy. Wcielenie kogoś, kto nie może upokarza się, ale wcielenie kogoś, kto skromnie niesie swojego pentakla, który często jest wyśmiewany, budowaliśmy na przestrzeni bardzo długiego czasu pewnego rodzaju neutralność na zasadzie nie muszę nawet odpowiadać, jakby nie muszę dawać odpowiedzi do wszystkich energii, które w jakiś sposób chcą poniżyć rycerza pentakli, bo na przykład jest powolną energią, ha, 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 prawda? I nagle okazuje się, że ta powolna energia nigdy nie miała, nigdy nie ma i nigdy nie będzie miała wsparcia, w związku z tym musiała wykreować sposoby niezależne i sprawiedliwe. I to, na co czekaliśmy przez cały czas, to jest jakby, no dobrze, no to skoro ten cesarz odwrócony miał możliwość nam pomóc, ale nam nie pomógł, I to jest to, co referuje Król Mieczy. To w takim układzie jesteś gotowa, jesteś gotowy do tego, żeby to, co myśleliśmy, żeby uzyskać tą pomoc. Myśleliśmy tak. Ale prawda jest taka, że my na nią już nie czekaliśmy, z tego względu, że mieliśmy neutralne nastawienie do tego, gdzie jesteśmy. W związku z tym sprawiedliwość mówi, upgrade'ujesz do roli lidera. Ok. Wyciągnę jeszcze tylko jedną kartę, bo dzisiaj do mnie mówiły tylko karty tarot, ale w przedłużonym czytaniu oczywiście wyciągniemy wszystkie. Zobaczymy, co tu jeszcze na zakończenie. Lightning pod spodem. Ok. O, dwie karty. Mamy jasnowidza i mamy sowę. To był ten proces. To było rozpoznanie historii do środka, a nie do zewnątrz. Czyli nie konfrontowanie historii, którą przechodzisz w sposób, który miałby ujawniać Twoją sytuację na zasadzie: hej, to jest moja historia, to jest to, co się dzieje, nie wiem, o co chodzi, dlaczego nie mam tej pomocy. To było skromne, coś było skromne. Robiłaś coś, robiłeś coś skromnie, w związku z tym awansujesz do pozycji lidera. Ok, będę kontynuować. W opisie filmu, jak zawsze, jest mój adres mailowy. Napisz do mnie, jeżeli masz ochotę na przedłużone czytanie. Przedłużone czytanie kosztuje 25 zł, a jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego. Pa, pa.